Cześć, witajcie w małej kuchni. Dzisiaj sama szefowa. Wymyśliłam dzisiaj sałatkę z surimi. Akurat mieliśmy w lodówce. I jest tu sałatka na wypasie, bo podstawowe składniki to na pewno surimi, kukurydza, ananas i jogurt naturalny. Jogurt naturalny, ja go urozmaiciłam, bo jeszcze dałam natkę pietruszki do środka, pieprz i sól. Ale nie o tym mowa, bo sałatka na wypasie jest dlatego, że ma być po prostu pożywna. Więc dodamy jeszcze ryż, ryż brązowy naturalny. Do tego awokado, źródło białka i kwasów nasyconych, Seler konserwowy, ananasa, ogórki konserwowe z 3 sztuki i szczypiorek. Do tego do smaku pieprz i sól. I wszystko. Voila! Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Hejka, witajcie po małej przerwie.
No i
Co mówisz?
witam po mojej przerwie.
Dokładnie. Agata pokazywała Wam produkty, ale zapomniała dodać, że, już Wam pokazuję, surimi to są paluszki kremowe. Oj, jeden uciekł. Ale piesek go pilnuje jak zwykle. Pamiętacie, że jest i pilnuje. Gdzie go postawimy? Koło Ciebie dzisiaj, tak?
Tak.
Więc co dzisiaj będziemy robili?
Luni będzie tu pilnować.
Dokładnie, ale postawmy go z boku. Niech patrzy, jak będziesz kroiła, dobra?
Tu patrzę.
Dobra. Więc dzisiaj zabieramy się za sałatkę.
To ty mam was na oku.
Sałatkę...
<laughs>
<laughs> Dokładnie. Będzie nas miał na oku. Czy dobrze pracujemy, czy nie? A teraz zabieram się do krojenia?
Ty nie uciekacie. Nie uciekacie mi.
Dobra. Hela, możemy zabrać się za krojenie?
Mhm.
Co chcesz kroić?
Jaki?
Nie, to robię ja, a ty weź pokrój te. Surimi.
Te surimi uciekające.
No. A zobacz, jak to ładnie pachnie.
Nie.
Nieładnie? Nie podoba ci się, ale poczekaj. Jak kroisz, to musisz kroić tą ostrą końcówką, tak? Czyli w ten sposób nóż, rączki daleko i po plasterku, tak? I możesz wrzucać do miski. Od razu. Proszę bardzo. Ja tu już wrzucam do miseczki ryż. Wrzucam ryż. Helenka wrzuca już surimi.
Ja pokroję ogórki, takie rzeczy, które są twarde i Helenka może nie dać sobie rady, bo wiadomo, że nie wszystko trzeba.
Ogórki są
I musi być robione przez dzieci. Wiecie, dzisiaj mamy też dla Was taką małą niespodziankę, w sumie dla Was i dla nas, bo będziemy dzisiaj obiad jedli w pewnym urokliwym miejscu. Ale to...
na pikniku!
No dokładnie, już zdradziłaś tajemnicę, nie zdradza się tajemnicy. W pewnym wyjątkowym miejscu. Ale zobaczycie to później. Na razie zabierzmy się za sałatkę i koniec gadania. Piesek pilnuje czy nie?
Tak, pilnuję.
Dobrze. A dałaś mu coś zjeść?
Pilnuję czasami żeby nie...
Spróbował to coś? Surimi nie dałaś? Smakowało mu?
Ja mu dałam.
Ale smakowało mu czy nie?
Ale problem.
Mówi, że dobre? To spoko. Mówi, że dobre, to luz. Dzisiaj nawet z nami w małej kuchni jest nasz syn. Syn nie jest kucharzem i nie lubi gotować, więc tylko nas obserwuje. Mam nadzieję, że kiedyś z nami pogotuje. Ale co się odwlecze, to nie uciecze, prawda?
Tak.
Dobra. Teraz dodajemy co? Co to chyba jest?
Ogórki. Ananas.
No właśnie. Pyszny. Co ci uciekło?
Ty uciekło znowu.
<laughs> Wystarczy podnieść i jest spoko.
Ty uciekłeś. Ja nie wierzę. Te uciekające zdące.
Jakie?
Uciekające zdące.
Też tak jest. <laughs>
<laughs> Uciekające zdące.
Dokładnie masz rację. Czekaj, mogę? Cyk. Ej, ale ty elegancko kroisz. Powiem ci.
Ty.
Nie wierzę. Ślicznie.
Już? Skakują po linii.
Powiem wam szczerze, że zapach tych surimi to trochę mnie przeraża, ale mam nadzieję, że zmieszanie tych wszystkich składników, tego ananasa, ogórka, da to fajny efekt.
Trzeba zaufać szefowej kuchni.
No dobrze.
<laughs> No dobrze.
Zobaczymy, jak to wyjdzie na pikniku i jaki będzie tego smak.
Ale nie będziemy go z domu jeść.
Nie, no co ty?
Nie.
Nie po to się robi sałatkę.
Jeszcze nigdy nie jedliśmy na pikniku, wiecie?
O właśnie. Tu jest, Helenka ma dokładnie taką rację.
Tylko jedliśmy z domu, nie na pikniku. Ciekawe, jak tam będzie.
Nie wiem. Zobaczymy.
Hopa! <laughs> Pa!
Jeszcze jednego ogóreczka. Trochę.
Wszystko jeszcze muszę zrobić.
No, musisz pokroić elegancko. Zaraz ci pomogę.
Nie, nie, nie!
Ja rozumiem, tylko że wiesz,
Dziękuję.
Dziękuję.
Nie, nie.
to wszystko trzeba pokroić. A tego jest naprawdę dużo.
Sama sobie zrobię.
Ja wiem, że sobie dasz radę, bo zawsze dajesz sama radę. Ale jak ktoś komuś pomoże, to wtedy jest szybciej i można robić inne różne rzeczy. Jak pokroimy, to już możemy się przecież przygotowywać na piknik, tak?
Tak.
No właśnie o to chodzi.
Żeby nic nam nie ucieknął.
No dokładnie, masz rację. Nic nam nie ucieknie. Teraz dodajemy, co my dodajemy? Wiórki selera.
Krojone.
Krojone.
Znaczy ty miałeś pokroić.
Ale sklep też dobrze pokroi, prawda? Nie wszystko musimy robić sami.
Wiem, tak dobrze mogła.
Niektóre rzeczy można wydelegować. Wszystko mamy?
Kurde.
Musisz jeszcze wrzucić, co to jest? To co?
Kukurydza.
Wrzucisz wszystko, czy trochę sobie zostawisz? Ej!
Ja sobie to zostawiam.
Nie mamy łyżki do wymieszania sałatki. Teraz wrzucamy co? Sos.
Ja przyniosę łyżkę. Nie, nie, nie dosięgnę.
Pomieszamy to mało.
<laughs> Jak?
Dobra, my już kończymy. Przygotowujemy się powoli na piknik i zapraszamy za chwilę.
Na piknik.
Pozdrawiamy!
Pa! Miłego dnia!
Cześć, witajcie. Już jesteśmy z powrotem. Dzisiaj właśnie jesteśmy na pikniku. Gdzie jesteśmy, Aga?
W Gębiczynie. W parku 4 pory roku.
Zapraszamy wszystkich, jest przepięknie. Tak jak widzicie, za nami jest wigwam, w którym można zrobić grilla. Kiedyś przyjedziemy i zrobimy tam grilla.
Ognisko.
Tam jest ten dom.
A proszę?
Ognisko.
Co tam jeszcze jest?
Mamy ten dom z ogniskiem.
No tak, dom sobie.
Naprawdę super miejsce do odwiedzenia z dziećmi. Jak widzicie, na tę chwilę nie ma nikogo.
Tam latają ludzie.
Jest super plac zabaw, więc jeśli ktoś jest z okolicy Wielkopolski i Czarnkowa, to serdecznie zapraszamy.
Ile to może być? 5 kilometrów? Nie, z 10 kilometrów. Czyli rzut beretem.
Od Czarnkowa.
A dzisiaj...
Od Czarnkowa, bo dla niektórych to wiesz, może być...
No jak powiedziałeś, że jeżeli ktoś jest z Czarnkowa, no to mówię, że 10 kilometrów.
<laughs> No dobra. <laughs> Spróbujemy wam to trochę dzisiaj pokazać i opowiedzieć o tym miejscu, bo jest urokliwe i naprawdę piękne. A teraz zabieramy się za degustację sałatki.
Tak.
Jak to smakuje?
<laughs> Mi smakowało, bo ja już wcześniej próbowałam.
<laughs> A dobra, <laughs> luz. No nie wiem, że pyszne.
No zależy jak dla kogo, mi smakuje. Jak nie będzie lubić, to będzie dla mnie więcej.
A Helenka?
Mhm.
Ja nie. Ja to dam.
Dobra, Helenka je ciastko.
Helenka, podziękuję.
Ona chyba nie przepada za tym. Więc
Ja tylko lubię gogolydę. Ja
Słonecznej
za
tylko wyjechałam
niedzieli.
słonecznej niedzieli dla Was.
gogolydę.
A teraz jesteśmy wśród polskich koni. Cześć koniki. On chyba się nie boi, albo ja jego? Nie wiem, ale są śliczne. No wie, on rozmawia ze mną, czaicie?
O, gada do ciebie coś.
<laughs>
Hej koniu. No dobra, nie bój się, nic złego ci nie zrobię. Ale zarąbiście. Pięknie, co?
Nigdy nie spotkałam prawdziwego konia.
No.
Chciałam go
Powiem ci.